Kojarzy tą gierkę dwa tysiące czterdzieści osiem. Ale czy wiecie, że ale teraz, czy bot sobie poradzi z tą gierką? Otóż tutaj widać, że no troszkę sobie radzi, troszkę nie, nie no, żartuję, ja to robię tutaj. Ale czy na serio sobie poradzi ten bot z tą, z tą grą? Jeśli się wpisze w Google, nie, nie zwracajcie na to uwagi, wcale to nie jest tak, że sobie ustawiam to jako mod w Operze G X, ale nie o tym dzisiaj. Opera, zróbcie, żebym, żebym mógł was zasponsorować, please. Tak czy siak, wpiszcie sobie tutaj L G. Tego pewnie większość z was nie wie, ale jest taka strona do easter eggów Google. No. I tutaj są różne easter eggi. Trącie. No. O, tutaj nie umiecie po, ang- po angielskiemu, więc macie ten. Tutaj są różne easter eggi, ale nie o tym dzisiaj, dlatego dzisiaj pokażę wam easter egga, w którym jest gra dwa tysiące czterdzieści osiem. Oj, nowa gra. I teraz, jak się kliknie to na to guzik, to od razu sztuczna inteligencja sama wszystko robi. I teraz poczekajmy, aż zrobi ten, no. Najlepszy wynik z tą sztuczną inteligencją to było dwadzieścia tysięcy sześćset cztery, jak widzicie. No i od razu mi huczy komputer, o Jezu, to tylko Opera G X. Dobra, bot tutaj robi, już jest dwieście pięćdziesiąt sześć, a to dużo. tysiąc dwadzieścia cztery jest to drugie takie i wtedy można, nie wiem, już się wygra tą gierkę. Więc jak widać, bardzo dobrze sobie radzi Opera. <laughs> Opera nie. Że no Opera, proszę, Opera, zróbcie, żebym mógł was zasponsorować. I nie wygrał tym razem. Bot nie wygrał, ale spróbuj ponownie, kliknę i znowu będzie grał. On jest chyba szybszy niż człowiek. Wy, słuchajcie, ja gram, ja ogólnie to teraz używam touchpada, czyli tej takiej myszeczki tej w laptopie, tego prostokąta, co jest na dole.
No i no, co jest na dole tego y, y, klawiatury. No i, no i teraz jak tak szybko kliknę, to on, jak, jak tak szybko kliknę, to on zdąży zrobić dwie rundy chyba lub inne. No. I nawet mu przeszkadzałem i czasami wygrywał. tysiąc dwadzieścia cztery już ma. I znowu brak wygranej. Czy teraz mu się uda? Jak widać, widzowie, mało mu się udaje. Oczywiście dodam jakąś muzyczkę. I mam na nadzieję, że teraz mówię głośno. Mówię głośno, mówię głośno. Chyba. Dajcie znać. A nie, w sumie sam obejrzę swój film. X D. Dodam muzyczkę jakąś. Fajna będzie. Może Sans kropka. To jest fajna muzyczka. Taka do gadania z ziomeczkami lub coś innego. A tutaj jak sobie radzi sztuczna inteligencja? No tysiąc dwadzieścia cztery. Ewidentnie ona nie uczy się na tym, na swoich błędach, tylko ona wie, co ma robić. Jeśli chcecie więcej o sztucznej inteligencji, to polecam, to polecam wam wejść na film tego, na M N M-a, na, na, na film M N M-a, gdzie jest kompilacja jego filmów, gdzie sztuczna inteligencja uczy się Hill Climb, Hill Climb Racing. No. A tymczasem jak się sobie radzi sztuczna inteligencja? Elguk gra A I bot. No. No i znowu sobie nie poradził. Teraz zatrzymam bota. I spróbuję trochę sam zrobić. I ewidentnie widać, że to jest sztuczna inteligencja, bo nie potrafi tego przejść. Nawet ludzie bez tej sztucznej inteligencji pewnie potrafią to przejść, prawda? Prawda? I teraz aktywujmy bota.
No. Eee, jeśli chcecie coś na więcej temat tego L G, L G, L G, czyli Google od tyłu, to napiszcie w komentarzu, albo w sumie zrobię post co o nim. I teraz zatrzymajmy. Może wcześniej jak przeszkadzałem, to tak naprawdę mu pomagałem, a tego nie chciałem. I teraz na przykład zrobię coś takiego. O, poczekaj. I niech mnie teraz stąd wygrzebie. Nie no, to jest cudo. To jest cudo. Aha, nie wygrzebał mnie. Stop. Teraz używam góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. I teraz aktywujmy bota. Ciekawe, czy sobie przejdzie to, bo raz przeszedł. Czy tam dwa razy. Tylko poza odcinkiem, kurczę. Ej, ale to miał być odcinek typu ciekawostka, ale to się przedłuża strasznie. Ja się boję, że ten bot tak naprawdę jest głupi i on nie potrafi tego przejść. Ja też nie potrafię, ale... Ej, a, inna ciekawostka. Znacie, ten, e, znacie e, to zdjęcie, gdzie pierwszy raz zobaczono chyba e, Herobrine'a w Minecrafcie? Wiecie, co zależało od tego, żeby znaleźć tego seeda? Wiecie? Jeden blok liściu. Jeden! Żeby zobaczyć, żeby mieć całego seeda. I nie, nie chodzi mi o seeda z Toy Story. To fani bajek. Z tego da się wy... A, tutaj, dobra.
Wygrana! No i widzicie, tak naprawdę bot nie potrafi sam wygrać. Kontynuuj grę. Ty, można dwa dwa tysiące czterdzieści osiem? Wow, Jezu, dobra, bot, robisz to. Może da się więcej niż dwa tysiące czterdzieści osiem? O! Dobra, widzowie. Czy bot zrobi to jeszcze raz, ale bez jednego pola? Właśnie ten bot mi nabija rekord, co jest? A, ale i tak mu się udało. Czyli bot nie umie sam. Potrafi tylko z pomaganiem. Więc papatki.